Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, już dwunastym odcinku z kariery Arsenalem. Dzisiaj rozegramy sobie dwa kolejne mecze. Na początku Liga, później Liga Mistrzów, w której zmierzymy się z duńskim, z duńską Kopenhagą. Ale na początku przezamówimy sobie te kilka dni. O, kadra narodowa. No nie, <laughs> akurat Peru to nie jest zbyt poważna propozycja. Tak więc kontynuujmy sobie jak najbardziej grę po prostu.
So what comes next apart from Premier League?
I Arszawin, który dziękuje nam za to, że daliśmy mu szansę powrotu do składu i może sobie co troszeczkę więcej pograć.
The league leaders, Arsenal, eleventh place Swansea City, while second place Chelsea to seventeenth place West Ham United.
No dobra, tak więc ostatni dzień, już teraz czeka nas ten dosyć ważny mecz mimo wszystko.
Let's look ahead to the next round of fixtures F A Cup.
Jeżeli uda nam się wygrać, mm, Santi chciałby zagrać.
And in the tie of the round, Oldham Athletic Southend United.
Jeżeli uda nam się wygrać, to naprawdę będzie nam, będziemy mieli sporą przewagę w tabeli ligowej nad naszymi, prze-, naszymi przeciwnikami.
Looking amongst the other games, Stevenage host Tranmere Rovers. Also, Crawley Town entertain Crewe Alexandra.
Tak więc przygotujmy sobie w miarę sensowny skład, tak aby ten mecz wygrać bez jakichś większych problemów. Gibbs może zostać, myślę, że tutaj Vermaelen z Mertesackerem powinien sobie w miarę dobrze poradzić. Sonia na boku obrony, a tak to będzie Doumbia na prawym, na prawej, nie, nie Oxlade, Walcott powiedzmy, a na lewej Podolski jak najbardziej może zostać, jeżeli chodzi... Ej, ej, chwila, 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 czy tutaj, no właśnie, to jest Szczęsny przecież, on powinien być w pierwszym składzie chyba, bo jednak Martinez, mimo tego, że piłkarz bardzo utalentowany, no to jednak mimo wszystko Wojtek chyba aktualnie prezentuje nieco wyższy poziom, jeżeli chodzi na dzień dzisiejszy. No dobra, tak więc stroje. Wow, całkiem fajny strój mają ci ten domowy piłkarze Swansea. No dobra, tak więc zapraszam was teraz na skrót. No i zaczynamy. Tabela ligowa wygląda następująco. Mamy tyle samo punktów co drugi i trzeci Manchester City i United po kolei, ale dwa mecze mniej od wicelidera. Tak więc zaczynamy od minuty drugiej, gdzie kiedy T. Walcott wyprowadza nas na prowadzenie, tak więc zaczyna się ten mecz dla nas idealnie. Minuta szósta. Chico za chwilę, przepraszam, Graham tutaj uderza po rzucie rożnym, ale na szczęście nie trafił. Kolejna akcja, minuta ósma. Walcott zdecydowanie szybszy od Taylora. Walcott, Walcott wycofanie tutaj do Artety. Arteta uderza, piłka jakimś cudem jeszcze do, dochodzi do Dumbi, ten uderza i wygrywamy dwa do zera. Minuta jedenasta, dośrodkowanie, tym razem Chico uderza, no i niestety tylko dwa do jednego. Kolejna akcja. To minuta dwudziesta trzecia. Walcott odwraca się, Walcott ma idealną okazję do tego, żeby ponownie były dwie bramki różnicy, ale pudłuje. Trudno. Minuta trzydziesta czwarta. Kolejna tutaj akcja, no i to, że Mertesacker tutaj wykazał sporą drewniałość, to mamy rzut karny. Jeżeli chcecie sobie cofnijcie, bo naprawdę no, głupia sytuacja, po prostu Mertesacker spóźnił się z tym ślizgiem, no i niestety mamy jedenastkę. Tak więc Graham kontra Wojtek Szczęsny. Graham uderza w prawy róg, no i na szczęście rzuciłem się w tę samą stronę i nie ma gola. Minuta trzydziesta szósta uderzenie, ale piłka trafia w poprzeczkę. No i to czterdziesta, Graham ucieka mi tutaj sytuację sam na sam, Szczęsny nie najlepsze wyjście, no i niestety dwa do dwóch, tak więc Swansea powraca do gry. No i to czterdziesta piąta, która trwała naprawdę no, ogromną ilość czasu, z dobre chyba dziesięć minut tych fifowych, no ale to nic. Tak więc tutaj podanie jeszcze, no i gdyby nie Szczęsny, prawdopodobnie nie byłoby gola, ale tak, przegrywamy dwa do trzech. Santi Cazorla teraz. Santi Cazorla wrzuca piłkę, Walcott nie dał rady uderzyć, ale Doumbia poprawia, no i trzy do trzech.
I kiedy myślałem, że będzie koniec, sędzia jeszcze nie skończył tej połowy, cały czas minuta czterdziesta piąta. I kolejny atak naszych przeciwników, uderzenie zablokowane pier-, jedno, drugie, ale tutaj Graham potem został kompletnie opuszczony przez Lipsa i przegrywamy trzy do czterech. I to sześćdziesiąta ósma. Po raz kolejny sędzia tutaj no, nie zachował się moim zdaniem najlepiej. No być może był faul, ale żeby od razu dyktować jedenastkę, no nie wiem. Tak więc tym razem Graham kontra ponownie Szczęsny. Graham ponownie uderzył też w prawy róg, ale tym razem już nie wyczułem jego intencji. No i przegrywamy trzy do pięciu. To siedemdziesiąta piąta. Vermaelen nie najlepsze przyjęcie piłki, od razu przejmuje piłkę Graham. Graham przeskakuje nad, dwój-, nad Szczęsnym, no ale sędzia tutaj zobaczył jedenastkę, no trudno. Tak więc w sumie i tak by to za bardzo nie zmieniło wyniku. No poza tym, że psuje nam jeszcze bardziej r-, tą, ten bilans bramek, przegrywamy trzy do sześciu.
Martin and Allen.
Naprawdę bardzo, ale to bardzo słaby mecz, szczególnie w defensywie, a z przodu wyglądało to również nie najgorzej, nie, naj, nie najlepiej.
Football Association Challenge Cup. Crawley Town one, Derby Thunder one, Oldham Athletic one, Southend United one, Stevenage two, Tranmere Rovers one.
No może też dlatego, że musiałem zdjąć jednego piłkarza, bo Mertesacker dostał w międzyczasie czerwoną kartkę po jednym z tych rzutów karnych. No dobra, tak więc kontynuujemy sobie.
The Barclays Premier League, Arsenal three, Swansea City six, Millwall two, Southampton nil, West Ham United one, Chelsea one.
Mm, mamy już kolejny mecz, tym razem w Lidze Mistrzów. Powiedzmy sobie nie, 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 nie. Czy jest to jakaś możliwość, żeby... Nie, no nie ma, żeby skrytykować, co nie? Może ewentualnie, no dobra, spróbujemy motować, zmotywować Mar- Vermaelena, bo ostatnio nie gra najlepiej niestety.
And this table is what the trophies mean to the league table. At the top of the table remain Arsenal with thirty-two points.
No i przygotujmy sobie skład. Na pewno ze składu wyleci Szczęsny, bo grał naprawdę ostatnio słabo i prawdopodobnie to Fabiański będzie teraz naszym bramkarzem numer jeden.
Second, Manchester City with thirty-two points. Third, Manchester United with thirty-two points. And fourth, Chelsea with thirty-one points.
Pozostali piłkarze oczywiście, tym razem Kościelny, Kościelny oraz Miguel, bo już nie mam zaufania tej pary Mertesacker Vermaelen, zdecydowanie za wolna i za mało zwrotna do takich bardziej sensowniejszych zadań, tak więc no Mertesacker prawdopodobnie już w styczniu opuści nasz klub.
Fifth, Tottenham Hotspur with twenty-eight points. Sixth, Liverpool with twenty-seven points. It's seventh, Newcastle United with twenty-seven points. Eighth, Fulham with twenty-five points. Bottom of the table, Southampton with six points.
Pozostało jeszcze kilka oczywiście zmian, dosłownie już naprawdę końcówka i za chwilę będziemy mogli przejść sobie do kolejnego spotkania, które będzie tak właściwie dosyć ważne, bo jeżeli uda nam się wygrać, a Valencia straci punkty na wyjeździe grając z Lille, no to skoczymy na pierwsze miejsce w tabeli i będziemy rozlosowywani z tego miejsca teoretycznie wyższego, więc będziemy mieli prostszego rywala w następnej rundzie.
Up the table, second bottom, West Bromwich Albion with six points. Third bottom, Norwich City with seven points. Bottom, West Ham United with ten points. Bottom, Reading with eleven points.
Zmniejszę sobie też długość połowy na minut pięć, dlatego że potem tych bramek rzeczywiście pada zdecydowanie za dużo, bo wynik no, z dziewięcioma bramkami lekka przesada. To osiemnasta. Gnabry dobre, dobra akcja skrzydłem. Zagranie jeszcze pod koniec do Gervinho, no i ten uderza się, nie mógł się pomylić. Prowadzimy jeden do zera. Minuta pięćdziesiąta druga. Po raz kolejny, tym razem Diaby na skrzydle. Diaby odwraca się, zagrywa jeszcze piłkę do Ramseya. Ten do Jenarisa i uderzenie, ale niestety bramkarz dał radę to obronić. Minuta pięćdziesiąta ósma Santin. Santin uderza, ale Fabiański to idealna interwencja, która powstrzymała strzelca. Minuta siedemdziesiąta piąta. Tutaj dosyć długa wymiana piłki z mojej strony. Jose i już ostatnie podanie tutaj do Coquelin. Coquelin uderza, ale niestety słupek. No i właśnie ostatnia akcja już w tym meczu. Willian Jose zagrywa do Diabiego, od razu się też wysuwa, tak więc świetnie Diaby mógł szybko oddać piłkę.
Willian José sam na sam praktycznie, no i się nie pomylił. Szósta bramka w tym sezonie tego gracza, wygrywamy dwa do zera. No i teraz mecz zdecydowanie lepszy, tak samo nastroje po tym spotkaniu również tak samo. No i Fabiański piłkarzem meczu, zdecydowanie lepszy występ niż Szczęsnego w meczu poprzednim. Tak więc, tak jak mówiłem, teraz to on będzie numerem jeden. No, poza tym całkiem nieźle zaprezentowała się obrona oraz pomoc, a że atak, do tego atak już nas przyzwyczaił, że zazwyczaj gra na bardzo wysokim poziomie. No i Lille zremisowało z Valencją. Tak więc jest to dla nas idealna sytuacja, bo w takim momencie to my mamy dwanaście punktów, a Valencia ma jedenaście, zresztą za chwilę zobaczycie sami. Pokażę wam jeszcze tutaj na szybko tabelę grupy D konkretnie, a potem zobaczymy sobie pozostałe tabele, tak żeby zobaczyć, kto też awansował. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj pierwsze miejsce, zdecydowanie lepszą też bilans bramek. Grupa A. Chelsea, Benfica, szok, że Borussia odpadła z tej grupy, ale naprawdę mocna. Barcelona plus Zenit to raczej bez zaskoczeń, City i Porto. Feyenoord w ogóle zaskoczył, że siedem punktów, mimo tego, że no skład teoretycznie jakoś super nie miał. No i Braga przed Bayernem to też również dosyć spore zaskoczenia. No i Ajax nie awansował. Tutaj raczej w miarę tak okej, że nic mnie to nie dziwiło. No i tutaj grupa G, że Schalke przed Manchester United. Gratulacje. No i grupa H, tutaj tak samo, bez żadnych większych zaskoczeń. To by było na tyle z Ligi Mistrzów. No i w sumie z tego odcinka tak samo. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie do końca i na razie, cześć.
Spotkań jest niemożliwe w takim przypadku.
We express the same things, but with different words.
Moglibyśmy rozegrać nawet około tych dziesięciu spotkań, tak samo naprawdę ciekawie.
We acknowledge the same curve and those might have hurt. It's like the last line you draw to remind the past time.
Natomiast już tak doświadczenie No ale nie wiem, co sądzicie.
A fast mighty feeling of freedom please to be recognized. And I can hear your doctors calling from here to say,
Jest tutaj sytuacja, gdzie chciałbym zagrać A jeżeli nie, no to w takim razie będziemy mogli symulować po tej części, a przy okazji zagrać też sobie
killed by his independency and ocular zeal, cause he armed himself with stealthy man.